Jedziemy windą. Ła, nie ma miejsca tutaj za bardzo. Muszę trochę skrócić. Jedziemy właśnie do sklepu, do Carrefoura prawdopodobnie i jeszcze do Rossmanna, ale zobaczymy. Tak więc tutaj to wszystko, co jest podziabane, to jest przez Ole, Pole raczej.
Ola?
Ola. Ola Garcia, como estás?
Ola?
Minus jeden byte.
Alles gut, bitte.
Minus jeden.
Boże, oko mi napuchło. Chyba, że mi w nocy uderzyłeś.
No, zdarza się.
Może jakieś krople na oko.
Można zobaczyć. Ty, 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 ty. Nasz ulubiony tutaj.
No to faktycznie ósemka jest.
No, tutaj jest linia zaznaczona i człowiek by chciał zejść tędy, a tu się okazuje, że to trzeba naokoło. Nie? Idziemy dalej. Idziemy do auta. Pola już jest zmęczona, więc będzie marudzić troszkę. Tu przyjeżdżają do nas ekipowicze. Więc się zastanawiamy, gdzie tu jest drugie miejsce parkingowe.
No ósemka jest centralnie po schodach.
No.
Czyli tam ktoś był?
Jesteśmy w sklepie. Polcia zasnęła. I teraz wybieramy rzeczy takie do codziennego użytku, czyli jakieś pampersy, jakieś chusteczki. Także, a cenowo wygląda nawet tak jak u nas w sumie. Się zastanawiamy nad zakupem właśnie takiego czegoś. Tylko gdzieś tam na Temu widzieliśmy z daszkiem, ale weźmiemy coś takiego, bo dziewięć euro. Więc będziemy ją próbować. Tak, żeby sobie sama też coś porobiła. I jest od oko-, jest dla około rocznego dziecka, więc okej. Będziemy testować. No i elegancko się zmieściło. Zobaczcie, jaki pakowny ten bagażnik. Ja sobie żartuję, ale no taki urok jest cabrio. To jest hybryda, jak już wcześniej wspominałem. Jeszcze tylko wózek i odstawiam to.
Nie, no dobrze jechałem. Nie, źle.
Którym się otwiera? Pierwszym czy drugim?
Tym pierwszym.
Otwiera się?
Jeszcze nie. Dzisiaj kupiłem na spróbowanie kilka takich alkoholi małych. To jest chyba cydr, to jest jakiś owocowy i to są dwa różne e, radlery. Chyba te samej firmy, ale nie wiem, czym się różnią. To jest może cytryna ten, nie, w sumie też cytryna, więc dziwne. No i takie piwko zero. I dzisiaj wieczór w domu, czyli pizzę pieczone w piekarniku, ale teraz czekam, aż się nagrzeje. No, już prawie. Tak więc dzisiaj na spokojnie na taras będziemy wychodzić i tak mija dzień. Jutro jadę po resztę ekipy, także też będzie intensywnie, wtorek już jest. A jeszcze Wam pokażę jutro, bo już dzisiaj nie będę wchodził tam. Mam już klucze od apartamentu na, na parterze, więc jutro wejdę, pokażę Wam, jak wygląda. <clears throat> I jak tutaj ogarniemy, też Wam pokażę, jak to wygląda, bo e, nie chcę Wam pokazywać, jak jest tutaj trochę porozrzucane tych rzeczy. Tak więc na spokojnie jutro to ogarniemy. Kolejny dzień, dzisiaj jest wtorek, czyli po prostu odbieram, może nie, nie tyle odbieram, ale jadę po kolejną część urlopowiczów. Oni o dwunastej dwadzieścia pięć, podobnie jak my, przylatują dopiero do Alicante, e, czyli będzie tak, że ja ich odbieram od, nie z lotniska ich odbieram, tylko z wypożyczalni. Się okazało, że wy-, mają auto wypożyczone w tej samej wypożyczalni. Ja im pisałem wcześniej, w jakiej my mamy, więc może tym się kierowali.
Ale tak to wygląda, więc z tego co pamiętam, to my byliśmy dopiero przed czternastą, może w pół do drugiej w wypożyczalni, więc nie ma sensu, żebym jechał, żebym jechał wcześniej. Tak więc tutaj mały terrorysta. Hej. <laughs> I tak wygląda pogoda teraz. Nie wiem, czy wczoraj mówiłem, ale z rana zawsze jest tak zachmurzone niebo, chociaż tym razem nie jest aż tak źle. Już słońce coś tam było, przebijało się przez chmury. Ej! Mały terrorysta mnie widzi. No, ja zaraz biorę. Ale sobie śpi, dosypia. A ja biorę odżywki, banana. Czyli dzisiaj jest wtorek rano. To już sobie rozmieszałem tutaj, więc tylko wodę doleję. Tak mniej więcej ogarniamy, bo widzicie, że jest jeszcze dużo rzeczy. Ja wczoraj sobie prasowałem koszulki na cały ten urlop w końcu. Koszule, jakieś tam rzeczy. Tak więc yy, już nic nie muszę robić. Powrzucam to tylko do garderoby. Tam jest ten pontonik. Tego chyba nie nagrywaliśmy wczoraj, ale bardzo fajnie na to reagowała, więc... Mm, więc pokażę Wam później jeszcze. Tutaj jest miejsce na nogi. I jeszcze taki, taka deseczka pompowana. Więc to dzisiaj, może to do drugiej będziemy dzisiaj testować. No, tak wygląda. Ja jestem cały zjarany. Tutaj jest jeszcze pocięte od poli, bo ma ostre te paznokcie. Ale moje plecy tak wyglądają. No w aparacie też inaczej będzie to. Tak więc ja sobie tutaj na spokojnie działam. I widzimy się w aucie w drodze do Alicante.
Zimno?
Nie wiem.
No, o Jezus. Sielanko pola?
A jeszcze taka informacja, że wlewamy tutaj wodę z tych butelek, bo kranówka jest taka trochę mocno chlorowana i nawet jak się kąpiemy, to później używamy kremów, bo trochę jest mega wysuszona. Zresztą w basenie tak samo jest chlor.
Dobra, mogę wam pokazać teraz, jak wygląda taras. Ten pierwszy. Tutaj za e, tym drzwi. O kurczę, jest otwarte. Dobra, to muszę być cicho. Tu jest taki mały mini taras. Idziemy schodami do góry. I zauważyłem, że, jest, że są otwarte drzwi balkonowe. Więc wolałem już nic nie gadać. Idziemy na taras. Ja mam jeszcze pół godzinki. I zaraz będę się zbierał do Alicante na lotnisko. W sumie do firmy, gdzie wypożyczałem auta. Teraz wam pokażę taras. Też nie wiem, czy nie pokazywałem już wcześniej. A więc tak, tutaj mamy zlew. Tu jest jeszcze karcher. Można sobie obmyć, obmyć różne rzeczy, więc jest fajnie. Fajnie, że są te kratki, bo można normalnie wszystko czyścić i one tu później tą wodę zbierają. Są leżaki. Jeden leżak już wzięliśmy na basen. Także zostały tylko dwa, w sumie trzy. Tutaj jest jeden. Fajnie to wszystko wygląda. Płytki też są fajne w dotyku. Można sobie na boso chodzić. Taras jest duży. Dosyć, ale <clears throat> jakbym miał się opalać, to wolałbym już pójść na basen, żeby chociaż trochę wodą się obmywać. Obmyć. No i mamy zasłonięty dach. Z tego względu, że e, pierwszego dnia chyba była jakaś rosa albo padał deszcz, nawet nie wiem. Wszystko było tutaj mokre, więc teraz, żeby ten stół nie był mokry, to sobie zasłoniliśmy. No i też nie nagrzewa się tak mocno i te kafelki są przyjemniejsze w dotyku. Ja się teraz mrużę oczy, bo nie da się wytrzymać. Jest w sensie taki, wszystko jest taki w takim, w takiej bieli beżu, odbija to światło. Tam mamy basen, małe takie przejście, więc nie za, nie za bardzo widać. Tam budują połowę tego osiedla, to jest zamknięte osiedle. Kurczę, nie nagrało się. Nie zauważyłem, że się nie nagrywa. No, więc nie wiem, na czym skończyłem. I powiem wam tak. Tam jest ta zieleń, tam gdzie są te baseny. I w ofercie znalazłem ofertę sprzedaży, bo to jest reklama, jak się wychodzi z tego osiedla, to jest osiedle zamknięte, fajnie, z parkingiem podziemnym. No i właśnie na, na, tym, na tej ofercie znalazłem informację, że jest e, cena, tam wszystko podane, jakieś tam e, apartamenty, jak to wszystko wygląda. I są trzy baseny. Trzy baseny są gotowe i widzę, że jeszcze chyba będą budować coś tam. Nie wiem, co tam będą budować, może kolejny basen, ale jest też w ofercie tych apartamentów napisane, że są Eee, że jest siłownia otwarta. Tylko pytanie gdzie? Nie widziałem żadnej siłowni. Chyba że tam przy tej części, którą dobudowują jest. A jeszcze wam pokażę widok. No, morza nie widać tutaj za bardzo, ale widać jakieś tam góry. Nie wiem, czy to będzie widać, jest trochę zamglone niebo, właśnie tak na odległość ciężko. Coś tam, coś tam. No i morza też nie widać za bardzo. Tu jest widok na nasz taras z góry. Dosyć duży. I tam za tą palmą, za tym budynkiem jest już morze, ale słaba, słaba plaża, więc nie będziemy tam chodzić. A, chciałem nagrać y, parter, bo na parterze mamy, dokładnie pod nami, mamy e, apartament, który będzie dzisiaj, w sensie te, te klucze, które dostałem, to są do tego apartamentu pod nami i oni będą tam, połowa ekipowiczów tam spać. Tu jeszcze wam pokażę, tu widać to jezioro i to jezioro jest różowe. Pewnie nie w każdą porę roku i teraz nie wiem, czy też będzie widać, ale ono jest różowe i ja widziałem, że jest różowe, więc jak będziemy mieli chwilę czasu, to tam sobie pojedziemy. Ale dobra, idę powoli już się ogarniać z tego względu, że zaraz będę ruszał. To zaraz będę ruszał do Alicante na lotnisko. Pola już nie śpi z Olą, także mogę pokazać wam, jak wygląda ten apartament. Tak na szybko oczywiście. A więc tak, tutaj mamy wejście. Są nasze rzeczy. Alarm. Przez przypadek wczoraj go dotknąłem, ale włosami albo tricepsem, więc na szczęście nie włączył, a mamy chip do tego w razie W. Tu są takie, taki magazynek, tam jest pralka też. Domofon z kamerą. I to ja. Idziemy dalej. Tu jest pokój, w którym będzie dziadek z babcią spali.
A poprawiłeś tam to prześcieradło?
Nie, zaraz.
Weź popraw.
Do filmu?
Nie, no ogólnie, do filmu i ogólnie.
To jest nasz pokój. Eee, no, tam jest wyjście na taras, to co wam mówiłem, telewizor, my z niego nie będziemy korzystać. Łóżeczko Poli, to które czyściłem, kamerka. I tak to wygląda. Pierwsza toaleta, ona jest większa, więc my tutaj jesteśmy. Wanienka, czyli tak, tak to wygląda wszystko. I tu jest nasz E, nasza garderoba. Tu mamy nasze rzeczy. Też nie będę wam pokazywał wszystkiego. To są rzeczy, które ja poprasowałem sobie. Są rzeczy, które mieliśmy w walizkach, ale nie będę wam tego wszystkiego pokazywał. Więc tak to wygląda. No i pokój, w którym będą dziadkowie, jest szafa też, łóżko, więc czego chcieć więcej. Klima jest w każdym pokoju. Wydaje mi się, że też można ustawić klimę na pokoje, ale nie będę kombinował, więc tak to wygląda. A tu jest Polcia mała. Eee. Jadę właśnie po rodzinkę, ale najpierw skoczę zobaczyć mieszkanie. Jak wygląda. Pokażę wam szybki home tour. Tak więc tutaj jest też wejście, alarm. Wszystko podobnie wygląda. Muszę... No, to tak samo wygląda. Jest taras, wszystko jest przygotowane. Tutaj Tutaj mają e, taras w ten sposób i my jesteśmy u góry. Tak więc tak to wygląda. Ok, tu jest wszystko ogarnięte. Jest ogarnięte. Tu mają też prysznic. Mają e, no, w sumie też okna. Tu mamy, my mamy zasłonięte, dlatego tak to wygląda. Ok, taki sam układ jak u nas, u góry. Z tym, że tutaj jest wanna, więc fajniej mają, no ale my będziemy u góry siedzieć. Tak więc taki szybki home tour. Wszystko sprawdzone, ok. Klima jest wyłączona, także ja lecę dalej. dwunasta czterdzieści pięć, oni wylądowali o dwunastej osiemnaście, bo sprawdzałem. Według planu powinni być o dwunastej dwadzieścia pięć. Nie wiem, co ja przed chwilą powiedziałem. O dwunastej dwadzieścia pięć powinni wylądować, a... Oj! Nie zauważyłem. A wylądowali o, o dwunastej dwadzieścia, yy, osiemnaście. Tutaj jest miejsce ich, trójeczka, nasza szóstka.
Najlepszy bajer, otwieranie dachu. Sprawdzałem tylko, czy przed samochodem jest wszystko git. Tu muszę przesunąć puszkę. Te kluczyki. Nie wiem, czy mówiłem o tym, że się udało wyłączyć poduszkę powietrzną. Uj, ja się przybliżę. Start, stop. Wyłączyć. Ustawiłem sobie na polski, bo nie wiem, nie mogłem, nie mogłem właśnie dojść do tego, że yy, ta poduszka jest otwierana z punktu. Czekajcie. Że jest otwierana tutaj z jakiegoś schowka czy coś, nie mogłem tego znaleźć. Się okazało, że jest z menu. Pierwszy raz się spotykam z tym, że jest otwierane z menu. Yy, yy, że jest wyłączane z menu. Zazwyczaj jest gdzieś tam z boku, yy, od strony pasażera, jak się wchodzi. Od strony pasażera, jak się wchodzi. Albo w schowku. A tutaj nie było takiej opcji, jest po prostu na menu. Tylko że tego menu nie znalazłem, bo to takie małe guziczki. Tu są te guziczki i tym się wchodzi. Chciałem na początku tym przejść, ale się nie dało, więc... W sensie tym, tymi guzikami na kierownicy. Więc dopiero później zobaczyłem informację. Ale wszystko się udało, także ja teraz sobie włączam. Najpierw sobie otworzę jeszcze dach na fulla. I włączę sobie kli-, e, nawigację. Tak więc tak to wygląda. Albo nie, czekaj. Ja muszę sobie to nagrać na Instagrama. To na dworze.